W ostatnich latach coraz większą popularnością cieszy się dachówka płaska. Ma ona prosty, a zarazem modny design, a do tego za jej wyborem przemawiają bardzo dobre walory techniczne, szczególnie jeśli chodzi o materiały ceramiczne na dach. Płaskie dachówki ceramiczne, czyli dachówki zakładkowe, są równe i płaskie z wierzchu, a na spodzie posiadają zamki do montażu. Ich instalacja jest nieco bardziej wymagająca w porównaniu z dachówkami falistymi, dlatego aby wygląd gotowego dachu był naprawdę zadowalający, warto zapoznać się z tym, jak prawidłowo powinna zostać ułożona na połaci dachu dachówka ceramiczna płaska. Cennymi informacjami są również te dotyczące wydajności oraz danych technicznych płaskich dachówek. Właściwie dobrana i ułożona płaska dachówka ceramiczna będzie bowiem przez lata stanowić szczelną i elegancką ochronę pokryć dachowych. Dachówka płaska, do jakiego stylu pasuje? To, że płaska dachówka ceramiczna cieszy się coraz większym zainteresowaniem, jest związane z jej funkcjonalnością oraz nowoczesnością. Dachówka ceramiczna płaska jest też obecnie po prostu modna, co dla wielu osób jest wystarczającą zachętą. Ceramiczna płaska dachówka, tworząc uporządkowane poziome linie i gładką powierzchnię, świetnie wygląda jako pokrycie nowoczesnego, trwałego dachu lub przy kształtowaniu nowoczesnego wizerunku elewacji, a dodatkowo cechuje się bardzo dobrymi parametrami. Choć dachówka ceramiczna płaska w wielu przypadkach może wyglądać dobrze na dachach budynków tradycyjnych, to jednak najlepiej wpisywać się będzie w architekturę nowoczesną. Ceramiczne pokrycie dachowe pasuje doskonale do trendów budowlanych, które w formie budynków preferują minimalizm. Nowoczesną architekturę charakteryzują zazwyczaj mało skomplikowane dachy. Takie dachy są proste w swej formie, podobnie jak całość bryły. Zarówno w przypadku tradycyjnych budynków, jak i domów nowoczesnych najważniejsze jest, by płaska dachówka ceramiczna została położona na dachu czy na elewacji jak najbardziej starannie. Na tym typie pokrycia dachowego widać bowiem dokładnie wszystkie błędy i niedociągnięcia montażowe. Warto więc tutaj zaznaczyć, że to kształt dachówki sprawia, że dachówka płaska staje się najbardziej optymalnym wyborem dla tych osób, które stawiają na nowoczesne budownictwo, którego wykończenie ma iść w parze z wysoką jakością w minimalistycznej formie. Dachówka płaska jest takim pokryciem dachowym, które może być układane na kilka sposobów, a każdy z nich daje na dachu inny efekt wizualny. Dwoma najczęstszymi metodami są technika nakładania dachówek jednej na drugą Technika z przesunięciem o połowę. Oryginalny efekt da zaś krycie z przesunięciem niesymetrycznym, jednak jest ono wykorzystywane znacznie rzadziej niż dwa wcześniejsze. Płaska dachówka ceramiczna i płaska dachówka betonowa może być dopasowana do dachu w minimalnym kącie nachylenia wynoszącym 25 stopni. Płaska dachówka ceramiczna i betonowa, wymiary, dane techniczne oraz wydajność. W zależności od producenta, dostępne obecnie na rynku płaskie dachówki ceramiczne mogą różnić się od siebie konkretnymi danymi technicznymi. Między takimi produktami można jednak znaleźć określone punkty wspólne. Pojedyncza dachówka płaska na dachy i elewacje może ważyć około kilku kilogramów, najczęściej 4. Dachówki ceramiczne mają wymiary 30-50 cm albo około 44-29 cm. Tutaj długość pokrycia sięgać będzie 33,3 do 36,1 cm, a średnia szerokość pokrycia około 23,7 cm. Przy takich danych technicznych wydajność dachówek płaskich będzie wynosić ok 11 do 12 sztuk na metr kwadratowy dachów, a wtedy waga metra kwadratowego sięgać będzie niemal 50 kg. Jeśli chodzi o inne dane techniczne, dachówki ceramiczne na dach będą wykazywać się mrozoodpornością. Modele dachówek płaskich wybrane u najlepszych producentów będą także cechować się taką konstrukcją zamków, która zapewni tolerancję przesuwu sięgającą niemal 30 mm. Zawsze warto stawiać też na takie dachówki płaskie, które będą posiadać długoletnią gwarancję. Dachówka płaska cena. Aby poznać obecnie obowiązujące na rynku ceny dachówki płaskiej, najlepiej jest zapoznać się z ofertami, a mówiąc dokładniej cennikami, kilku najbardziej znanych producentów. Swoim klientom udostępniają oni różnokolorową ceramiczną dachówkę płaską. W niektórych ofertach dostępna jest także dachówka płaska betonowa. Ostateczne koszty dobrej jakości produktów znanych producentów mających wysokie parametry techniczne są uzależnione od rodzaju, czasem też od koloru płaskiej dachówki. Najtańsze dachówki ceramiczne na dach czy elewację kupić można w cenie od 50 zł za metr kwadratowy do 100 zł za metr kwadratowy. Będzie to dachówka ceramiczna, często w ciekawych kolorach, NP, czarne, z matowym wykończeniem, czarna angoba szlachetna, antracytowa angoba matowa, szara angoba. U innego producenta za dachówkę płaską do krycia dachów w kolorze czerwonym czy też szarym, zapłaci się około 70 zł za metr kwadratowy. W czołówce producentów takich dachówek można znaleźć firmy, które dają swoim klientom naprawdę szeroki wybór kolorów i powierzchni. Ich wysokiej jakości dachówkę płaską można kupić za około 120 zł.
za metr kwadratowy. Przy dachówkach płaskich ceramicznych i około 80 do 90 zł za metr kwadratowy. Dachówki płaskie betonowe. Dachówka płaska. Układanie krok po kroku. Zawsze trzeba mieć na uwadze to, że aby uniknąć problemów wykonawczych przy montażu dachówek płaskich, należy zastosować określone zasady, zarówno na etapie przygotowań, jak i w trakcie samej ich instalacji. Przygotowanie dachu do ułożenia dachówki płaskiej. Pierwszym krokiem jest zawsze odpowiednie przygotowanie dachu. Podstawą jest więźba dachowa, którą należy wykonać z drewna pozyskiwanego z drzew iglastych, świerku czy sosny. Kiedy takie elementy drewniane zostaną dobrze wysuszone i wystrugane, to na dachu wytrzymają dziesięciolecia, i to bez konieczności impregnowania. Ważne jest oczywiście, by powstająca konstrukcja dachu była liczona pod pokrycia ciężkie. Trzeba więc zadbać tutaj o dokładne rozmierzenie dachu. Wszystkie odległości i kąty muszą być naprawdę równe, bo tylko na tak wykonanym poszyciu wykona się równo położone, estetycznie wyglądające i szczelne pokrycie z dachówki płaskiej. Będzie tak nawet wtedy, gdy dachówki ceramiczne posiadać będą krzywizny, naturalnie wynikające z procesu produkcji dachówek. Warto jeszcze tutaj zaznaczyć, że nawet poprawnie wykonana więźba dachowa może mieć nierówności, które wynikać będą z właściwości drewna. Właśnie dlatego często lepszym rozwiązaniem są wiązary dachowe. Wszelkie takie dysproporcje trzeba wyprowadzić na łatach. Takie odchylenia będą mogły zostać zniwelowane nawet przy montażu dachówek typu płaskiego, instalując ją trzema pionowymi rzędami. Nierówności zawsze można wyregulować, niekiedy wystarczająca jest już zamiana poszczególnych dachówek miejscami. Rozmierzenie połaci dachowej po odpowiednim wykonaniu więźby dachowej. Kolejnym krokiem jest rozmierzenie połaci. Aby to zrobić, trzeba sprawdzić równoległość kalenicy do okapu, prostopadłość szczytów do okapu. Wtedy można wyznaczyć średni rozstaw łat, średnią szerokość krycia. Zadecyduje to oczywiście o właściwym rozplanowaniu połaci. Wyliczenie średniego rozstawu łat odbywa się tak, że 10 sztuk dachówek płaskich układa się jedna nad drugą, zawsze w maksymalnym zsunięciu i rozsunięciu. Pozwala to wtedy na obliczenie maksymalnych długości i szerokości krycia 10 rzędów i kolumn. Poznanie takich skrajnych wartości umożliwia takie rozłożenie dachówek, by wykonane pokrycie zniwelowało niemal wszystkie rozbieżności wymiarowe połaci dachowej. Oczywiście nie można zapominać tutaj również o właściwym ustawieniu łat.
Zawsze trzeba je rozmierzyć i dokładnie rozrysować. Najlepiej nie stosować tutaj przyrządu do rozmierzania łat, TZW, pieska, bo przy jego użyciu raz popełniony błąd jest powielany i narasta. Przez to początkowa, minimalna pomyłka w ostatecznym rozrachunku może doprowadzić do popełnienia takich błędów, które na końcu spowodują brak możliwości zapięcia dachówek. Układanie płaskiej dachówki na dach w domu jednorodzinnym. Trzecim krokiem, po wykonaniu więźby i rozmierzeniu dachu, staje się już układanie dachówki. Płaska dachówka zakładkowa pozwala na zastosowanie różnych rodzajów krycia. Można montować ją jedna na drugą, z przesunięciem o połowę, z przesunięciem niesymetrycznym. Doświadczony dekarz wykonać też może TZW, krycie na dziko, choć jest ono wybierane zdecydowanie najrzadziej. Po wybraniu techniki, podczas układania dachówek, przed montażem każdej z nich dobrą praktyką jest wytrasowanie połaci. Oznacza to naniesienie pionowych linii na łatach, które to będą bardzo ułatwiać poprawny montaż. Zawsze trzeba mieć świadomość tego, że w czasie układania dachówki płaskiej, ze względu na specyficznie właściwości dachówek ceramicznych, mogą pojawić się pewne nierówności. Aby je naprawić, czasem pomocna staje się zamiana dachówek miejscami. Często sprawdza się także podszlifowanie poszczególnych elementów. Oczywiście te najbardziej niekorzystne, pod względem nierówności, dachówki ceramiczne można zamontować w miejscach trudno dostępnych dla wzroku. Dobrym pomysłem jest zawsze to, by w trakcie montażu jedna osoba kontrolowała cały proces z poziomu gruntu. Będzie ona wtedy w stanie szybko zauważyć powstające nierówności, co pozwoli na ich natychmiastową regulację. Wpłynie to także na walory estetyczne połaci, bo osoba z dołu będzie mogła zadbać o to, by szczeliny pojawiające się pomiędzy dachówkami były równe. W trakcie procesu montażu na każdym dachu spotkać można TZW, trudne miejsca, takie, w których ułożenie dachówki będzie po prostu nieco trudniejsze niż w innych. Będą to na pewno okolice okien dachowych, gdzie przy obróbce ciągłej wystający rant będzie unosić płaską dachówkę, tworząc nierówności. Żeby tego uniknąć, trzeba zagłębić kołnierz w łatach, a wtedy opadnie on w dół. Inną, częstą lepszą opcją jest obróbka okna na nokach elementach z blachy. Jeszcze przy rozmierzaniu połaci, kłopoty mogą pojawiać się przy takich dachach, które są bezokapowe, kończą się tuż przy krawędzi budynku, albo nie mają wystających szczytów. W kalenicy koniecznej może się stać wtedy cięcie dachówek, czy też rezygnacja z dachówek skrajnych. Pewną opcją jest także docinanie dachówek płaskich symetrycznie lub niesymetrycznie.
w zależności od potrzeb. Przy układaniu dachu z dachówek płaskich zawsze bardzo ważne jest, jak widać, zwracanie należytej uwagi na staranność montażu wykonywanego przez dekarzy i na właściwe mocowanie elementów. Warto wiedzieć, że producenci tego typu materiałów zalecają klamrowanie wszystkich dachówek w strefie okapu dachowego, kalenic, naroży, szczytów, kominów, wyłazów i okien połaciowych. To, która dachówka płaska będzie musiała zostać przypięta do łaty klamrą, zależne jest zawsze od kąta nachylenia dachu i strefy obciążenia wiatrem. Znajomość tych wszystkich zasad jest bardzo istotna, ponieważ układanie dachówek płaskich jest nieco trudniejsze od innych pokryć dachowych. Wszystkie prace warto więc powierzyć fachowcom z dużą wiedzą i doświadczeniem.